Witajcie kochani w kolejnym odcinku i dzisiaj zapraszam Was na kolejne porady związane z nadchodzącą jesienią. Ostatnio zaprosiłam Was na odcinek poświęcony modzie, czyli trendach, które wchodzą w okresie jesień 2020, zima 2021. Dzisiaj natomiast chciałabym się skupić na tematyce związanej z pielęgnacją naszej skóry, czyli z tym, że skupimy się głównie na pielęgnacji dłoni oraz na pielęgnacji ust. Jeżeli jesteście ciekawi, w jaki sposób możecie pomóc swojej skórze w tym trudnym okresie, zapraszam do oglądania. I na początku, jak zwykle, zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami, nie pominiecie żadnych istotnych treści. Pamiętajcie również o klikaniu dzwoneczka, będziecie dzięki temu mieli właśnie na bieżąco przypomnienia o pojawiających się filmach, które są, jak wiecie, dwa razy w tygodniu, w poniedziałki oraz piątki. No i przechodząc już do tematów, które są dość istotne, no bo niestety zarówno dłonie, jak i usta są taką naszą, jakby nie patrzeć, wizytówką. Natomiast jesień jest takim trudnym okresem, jesień oraz zima dla naszej skóry, ponieważ w lecie nasza skóra jest dość mocno już przesuszona. Często wystawiamy ją na promieniowanie słoneczne, a niekoniecznie zapewniamy jej dodatkowo ochronę filtrów przeciwsłonecznych, co bardzo tą skórę właśnie wysusza, co bardzo skórę podrażnia, co przyspiesza starzenie się tej skóry. Niedługo zacznie się już sezon grzewczy, będziemy używać klimatyzacji tylko z tym ciepłym nawiewem, co będzie powodowało, że niestety ten nasz płaszcz ochronny naskórka będzie uszkodzony. Dodatkowo pojawiają się już silne wiatry na dworze, które przyspieszają takie wysychanie dłoni oraz ich zaczerwienienie. Jednocześnie po lecie ta nasza skóra jest właśnie, tak jak wspomniałam, odwodniona, jest dodatkowo taka, ma nierównomierny koloryt, pojawiają się też, tak jak wspomniałam wcześniej, przebarwienia. I do tego jest ona niestety szorstka. I dobrze jest, słuchajcie, tak jak często powtarzam, zapobiegać, aniżeli potem leczyć, bo łatwiej jest już teraz, na początku, kiedy dopiero wchodzimy w ten okres jesienny, zacząć stosować, wyrabiać sobie te dobre nawyki pielęgnacyjne, aniżeli potem borykać się właśnie z taką wysuszoną, pękającą skórą, mocno zaczerwienioną. Skupię się, słuchajcie, najpierw na dłoniach, a potem opowiem Wam troszeczkę o ustach. I jeżeli chodzi o dłonie, no to po pierwsze dłonie są to takie części ciała, których najwięcej używamy. Zarówno używamy ich do Do łapania różnych rzeczy, do zmywania, do sprzątania. Jeżeli nawet zmywamy naczynia, to generalnie powinniśmy używać do tego rękawiczek, ale wiemy, że nie wszyscy to robią i często na przykład jak mamy do umycia jeden kubek, to nie chce nam się tych rękawiczek zakładać, bo wiem, jak to jest u mnie. Podobnie nie jest na przykład z praniem ręcznym, w ogóle ze zmyciem rąk, jak również używaniem płynów do dezynfekcji. I to wszystko bardzo mocno reaguje na naszą skórę dłoni, bardzo mocno właśnie ją wysusza, bardzo mocno ją podrażnia i wpływa właśnie na, mówiąc krótko, na jej nawilżenie. Ważne jest, słuchajcie, żebyśmy mieli taki nawyk całorocznej pielęgnacji dłoni, całorocznej pielęgnacji skóry dłoni, bo to jest tak naprawdę podstawa. Jeżeli wyrobimy w sobie już ten nawyk, jeżeli będziemy jak najczęściej dbać o to, żeby ta nasza skóra była nawilżona, żeby była zadbana i wypielęgnowana, to tak naprawdę te przejścia między porami roku nie będą robiły na nas żadnego wrażenia. Ważne jest przede wszystkim to, żebyśmy tą naszą skórę nawilżali. Najważniejsze, pamiętajcie, woda wpływa nie tylko dobrze na skórę naszej twarzy, ponieważ ona oczyszcza, ona detoksykuje naszą skórę. Jak wiadomo, dorosły człowiek dziennie powinien wypijać około 2 litrów płynu, z tym, że to głównie powinniśmy się skupić, żeby pić wodę, ponieważ zarówno kawa, herbata, alkohole odwadniają nasz organizm. Dlatego pamiętajcie, żeby pić dużo wody, ponieważ dzięki temu, że dostarczamy ją od środka, skóra będzie mogła sobie lepiej pracować. Dodatkowo bardzo istotne jest to, żebyśmy w ciągu dnia używali często kremów do rąk, najlepiej po każdym moczeniu w wodzie. W ciągu dnia dobrze, żeby to były kremy regenerujące, kremy nawilżające, takie lżejsze, które szybko się wchłaniają. Natomiast na noc istotne jest, żebyśmy używali takich kremów ciężkich, takich treściwych, różnego rodzaju maseł, które właśnie mają być takie odżywcze, jak również, słuchajcie, tłuste. Dobrze jest też raz na jakiś czas zastosować taki rytuał pielęgnacyjny, który polega na tym, że właśnie nakładamy taki grubą warstwę tłustego kremu, a na to zakładamy jakieś bawełniane rękawiczki i po prostu w takim zestawie idziemy sobie spać, ponieważ podwyższona temperatura wspomoże regenerację naszego naskórka, a rozszerzone pory łatwiej będą po prostu wchłaniać te wszystkie dobroczynne właściwości z kremu czy tam z masła do rąk. Dodatkowo raz na jakiś czas możemy jej zafundować, słuchajcie, taki klej lniany, bo jak wiemy, len ma bardzo dobre właściwości i bardzo dobry wpływ na nasz organizm i warto len mielony dosypywać sobie do koktajli, do jogurtów, do płatków. No ale wracając do tematyki ochrony rąk, powinniśmy sobie, słuchajcie, w litrze wody zagotować 2 łyżki siemienia lnianego, Ostudzić i potem jak już w takim ostudzonym kleiku moczyć dłonie przez 20 minut. Jeżeli już te ręce, one się fajnie tak zregenerują, one się nawilżą, potem wystarczy je przemyć, wiadomo, bo tu będzie taki tłusty kleik, osuszyć i oczywiście użyć kremu do rąk. Bardzo istotne jest, słuchajcie, to również, żeby w trakcie takiej pielęgnacji używać na przykład olejków pielęgnacyjnych. Ja akurat do skórek i do paznokci, ponieważ musimy mieć na uwadze to, że właśnie nasze paznokcie, nasze skórki wokół paznokci również wysychają i one stanowią element właśnie ładnego wyglądu naszych dłoni. Ja akurat tutaj mam Flower Essence, jest to oliwka do skórek i paznokci. Ja mam ją z Similaka i ona jest, jak widzicie, taka dwuwarstwowa, dwukolorowa, miesza się ze sobą i właśnie taką ona ma też w sobie pipetkę. O, taka pipetka malutka. I po prostu tą pipetką nakładam sobie na skórki i wsmarowuję. I po prostu sobie wsmarowuję tą oliwkę w skórki i po prostu nie są takie przesuszone, ta skóra nam nie twardnieje tutaj przy paznokciach. I dobrze też przy łóżku postawić sobie, słuchajcie, krem z pompką. Ja Wam już nagrałam film dotyczący świetnych kremów do rąk, odsyłam Was do niego, tu chyba. I tutaj akurat mam tą wersję z Ziai, to jest grejpfrut z zieloną miętą, kojąca pielęgnacja dłoni, nawilżający krem do rąk. On ma, słuchajcie, pompeczkę, także bardzo łatwo po prostu sobie wycisnąć przed snem. Mam też zawsze przy łóżku pomadkę do ust, to jest akurat Cien z Lidla. I ja sobie taki zestaw trzech kosmetyków zawsze trzymam na półce na szafce nocnej i przed samym snem robię ten cały rytuał pielęgnacyjny. W okresie jesienno-zimowym warto wybrać takie kremy, które zawierają w swoim składzie na przykład, słuchajcie, kwas hialuronowy, koenzym Q10, lanolinę, urynę, czyli <laughs> mocznik, witaminę E, wosk pszczeli, różnego typu oleje, na przykład olej z nasion słonecznika, olej z pestek winogron, olej z awokado, olej z ziaren ogórecznika, może to też być na przykład gliceryna, a to chyba mówiłam, keratyna, może być to również na przykład, słuchajcie, rumianek i chyba bodajże o glicerynie, o maśle shea mówiłam Wam na początku. Jeżeli nie, no to właśnie pamiętajcie o tym maśle shea, czyli o takich składnikach, które właśnie mocno nawilżają naszą skórę. To, co jest również bardzo istotne w pielęgnacji naszych dłoni, słuchajcie, to jest peeling. Taki peeling najlepiej wykonywać raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, w zależności od tego, w jakim stanie są nasze dłonie, bo jeżeli te dłonie są już od początku lepiej zadbane, dobrze pielęgnowane, no to możemy te peelingi ograniczyć właśnie do raz na 2 tygodnie, czy chociażby troszeczkę częściej, czyli raz na 1,5 tygodnia. Ponieważ większość z nas myśli, że ojejku, znowu trzeba kupować drogi peeling do taki przeznaczony do dłoni. Nic bardziej mylnego, słuchajcie, ponieważ oczywiście możemy sobie kupić peeling do dłoni. Ja mam na przykład taki ze starej mydlarni, nie. Z manufaktury Piękna, która była kiedyś w Rossmannie. Taki dwuwarstwowy właśnie, dwufazowy. Bardzo fajnie mi się sprawdza, faktycznie te dłonie peelinguję przez minutę, jest bardzo fajny efekt. Ale słuchajcie, istotne jest też to na przykład, żebyśmy używali na przykład zwykłych peelingów, które używamy do twarzy. Czyli takich peelingów enzymatycznych, na przykład peelingów takich drobnoziarnistych i możemy nawet, kiedy już wykonujemy peeling twarzy, wykorzystać te drobiny, które mamy na twarzy, na dłoniach, po prostu użyć ich właśnie do peelingu od razu dłoni. Ponieważ peelingi gruboziarniste mogą uszkodzić, bardziej szkodzić, aniżeli pomóc, ponieważ uszkodzą właśnie tą warstwę naszego naskórka. Taki peeling nie tylko właśnie pobudza mikrokrążenie skóry, nie tylko na przykład odświeża naszą opaleniznę po lecie, dzięki czemu ona się staje taka bardziej złocista, ale to pomaga lepiej wchłonąć naszej skórze właśnie te wszystkie dobroczynne składniki i właściwości z kremów do rąk, jak również, słuchajcie, ta skóra staje się miękka, ta skóra staje się taka napięta, zdecydowanie mocniej zregenerowana. Jak również zdarza się, że peeling rozjaśnia przebarwienia, także to jest naprawdę bardzo, słuchajcie, fajne rozwiązanie. Koniecznie pamiętać o tym, że po wykonaniu peelingu użyć kremu do rąk. Jeżeli chodzi o same produkty, które chciałabym Wam polecić do rąk, to tutaj znalazłam kilka bardzo fajnych i na przykład jest to ten, który sobie w tym momencie już sama zamówiłam. Jest to krem z RESIBO, który kosztuje 29 zł. Jest to krem regenerujący do rąk. Jest to krem naturalny, który ma bardzo dużo właściwości składników odżywczych i ja Wam tutaj przeczytam, ponieważ sobie wypisałam. I on zawiera, słuchajcie, w swoim składzie olej marula, ekstrakt z aloesu, witaminę E, masło shea, olej kukui, olej z nasion pomidora, ekstrakt z kwiatów białej lilii oraz alantoinę. I tak jak widzicie, ma naprawdę świetny, świetny skład, jest kremem bardzo naturalnym. I ja Wam podlinkuję, o który krem mi chodzi, tutaj pod filmem znajdziecie w ogóle linki do produktów, o których powiem. Dodatkowo możemy sobie kupić krem regenerujący, krem lekko regenerujący do rąk z CLOCHEE, który kosztuje 29 zł. IOSSI również wypuściło świetny krem z witaminą C, z granatem, z morelą oraz niacynamidem. Krem ten kosztuje już 35 zł, no 37 mniej więcej. Bardzo polecam Wam również peelingi. Tutaj no, peelingi możemy kupić już nawet za 8 zł i to na przykład z Mariona jest bardzo fajny peeling taki ze zwierzątkami, jak również Sorai z tych wersji, które u mnie były wielokrotnie i do rąk, i do stóp. Z tej serii Foodie, czyli SORAYA Foodie, to będzie bodajże jagodowy, tam jest lekki właśnie peeling do rąk. Także słuchajcie, bardzo istotne jest, żebyśmy właśnie te ręce peelingowali, bardzo istotne jest, żebyśmy te ręce nawilżali i zawsze dobrze mieć czy w torebce, czy chociażby na stoliku nocnym Krem do rąk w tubce, używać go, tak jak mówię, jest to mega istotne, żeby ta nasza skóra była nawilżona i pamiętajcie to, co ten błąd, który popełnia bardzo dużo osób. Jeżeli temperatura już spada poniżej 10 stopni, używajmy rękawiczek nawet cienkich, ponieważ chronimy jednak tą naszą skórę przed wiatrem, przed mrozem, przed tym chłodem, przed czynnikami zewnętrznymi. I naprawdę moja siostra, która nie używa rękawiczek, ma bardzo czerwone ręce. I to z nami zostanie tak naprawdę, bo to już są nawet takie, potem może dojść tylko do odmrożeń, które bardzo ciężko wyleczyć. Także pamiętajcie o tym, żeby też w okresie tym już zimowym bardziej, czy późno jesiennym stosować koniecznie, zakładać rękawiczki. Jeżeli macie tendencję do tego, że te rękawiczki gdzieś zostawiacie, za chwilę coś, że je gubicie, no to warto po prostu kupować sobie tańsze i wtedy nie będzie nas tak serce bolało, a równie dobrze te rękawiczki ochronią. Pamiętajcie jednak, że rękawiczki nie mogą być bardzo ciasne, ponieważ nie będzie tutaj między skórą a rękawiczkami cyrkulacji powietrza i te ręce będą Wam po prostu zwyczajnie marznąć. I skoro mamy już omówione ręce, to teraz skupmy się, słuchajcie, na ustach, czyli na czymś, nad czym nam kobietom bardzo zależy, ale nie tylko nam, ponieważ mężczyźni również powinni w bardzo istotny sposób o te swoje usta zadbać, ponieważ one są tak samo narażone na negatywne czynniki zewnętrzne, na suche powietrze, na wiatr, na zbyt małą ilość wypijanej wody. Dlatego panowie też pamiętamy o dbaniu zarówno o te ręce, zarówno o usta. I słuchajcie, jeżeli chodzi o usta, to musimy mieć na uwadze, że bardzo łatwo można je uszkodzić, bardzo szybko się wysuszają, bardzo szybko też przez to pękają oraz są takie, słuchajcie, spierzchnięte, szorstkie, przez to też nawet makijaż ust nie wygląda dobrze, ponieważ wygląda on taki właśnie suchy. I wydaje nam się, że jak używamy już szminek, używamy różnego rodzaju pomadek kolorowych czy błyszczyków, to już w jakiś sposób dbamy o te usta. Możliwe, że tak, jeżeli używamy kosmetyków takich mocno nawilżających, właśnie zawierających glicerynę, masło i te wszystkie składniki, które wymieniłam Wam, przynajmniej część tych składników, które wymieniłam Wam wcześniej przy omawianiu tematu zawartości kremów do rąk, ale wbrew pozorom, jeżeli używamy na przykład tanich pomadek, które mają piękny kolor, ale nie mają tych właściwości nawilżających, to niestety tylko dokładamy naszym ustom i one przez to są mocniej wysuszone, są właśnie pozbawione nawilżenia, łatwo ulegają pękaniu, pękają nam kąciki, co jest bardzo bolesne, bo sami wiecie, że ja się borykałam z tym problemem jakiś czas temu bardzo długo i nie mogłam się wręcz pozbyć tego pękniętego kącika. Robią nam się też zajady, także pamiętajcie, że samo używanie szminek, czyli tak zwanych produktów kolorowych, w żaden sposób nie pomoże naszym ustom, a tylko może im również zaszkodzić. Także Istotne jest, słuchajcie, żebyśmy często używali balsamów, pomadek do ust, takich najlepiej, które zawierają dużo składników odżywczych, takich, które na przykład chronią, które powinny chronić przed promieniowaniem UV. Również takich, które są na tyle treściwe, że gdzieś tam ten film na naszych ustach zostawią i dzięki temu te nasze usta będą również chronione przed tymi negatywnymi czynnikami zewnętrznymi. To, co jest też istotne, słuchajcie, to tak jak mówiłam, właśnie picie wody, żeby to nawilżenie dostarczać już od samego środka. To, co jest istotne, to wykonywanie, słuchajcie, peelingów do ust. I ja również Wam polecam bardzo dużo fajnych pomadek, takich od razu peelingujących, SYLVECO na przykład. Uważam, że są świetne. Ja razem z tym kremem z RESIBO właśnie też sobie zamówiłam, bo odkryłam bardzo fajny sklep z kosmetykami naturalnymi i też Wam podlinkuję, bo one kosztują, słuchajcie, bodajże około 10 zł, a te pomadki peelingujące z SYLVECO zawierają w sobie cukier i właśnie ten peelingowanie jest takie bardzo delikatne, może być to odżywcze właśnie, ta pomadka peelingująca, czyli taka najbardziej tradycyjna, może być bodajże brzozowa, była tam jeszcze miętowa i właśnie tą miętową sobie zamówiłam. Dodatkowo, słuchajcie, możemy stosować takie peelingi, że tak powiem, ręczne, czyli mamy w takich słoiczkach i po prostu palcem nasze usta peelingujemy. Ja mam w chwili obecnej z Miyo i też jestem bardzo zadowolona. Pewnie na jesień będzie wychodziła nowa seria, właśnie tam mamy peeling i maseczkę, bo stosowanie maseczek też, jeżeli nie mamy na przykład w danej chwili balsamu, to możemy właśnie sobie użyć maseczki do ust i też się świetnie sprawdza. Te usta nasze będą nawilżane w trakcie snu, więc to też jest bardzo Wam serdecznie polecam, jeżeli dorwiecie gdzieś tam właśnie, obserwujcie stronę Miyo, jeżeli pojawi się w sezonie jesiennym, a wydaje mi się, że tak, bo w zeszłym roku była dyniowa, ja sobie na wiosnę kupowałam wiśnię z czekoladą i bardzo fajnie właśnie mi się sprawdza, jest bardzo wydajna. No ale to, co też jest istotne, powinniśmy, słuchajcie, wykonywać masaże naszych ust. I taki masaż najlepiej wykonywać miękką szczoteczką do zębów. Wystarczy po prostu, nawet jeżeli mamy na ustach odrobinkę balsamu, odrobinkę, słuchajcie, takiej pomadki, to po prostu bierzemy szczoteczkę i delikatnie okrężnymi ruchami peelingujemy od jednego kącika do drugiego. Peeling, taki masaż w sumie, nie peeling, nie powinien trwać dłużej niż minutę, żeby po prostu tych naszych ust też nie uszkodzić. Przez to ta krew zacznie lepiej krążyć, usta znowu będą takie soczyste, będą jędrne, a jednocześnie też w jakiś sposób speelingowane, czyli zetrzemy ten suchy naskórek. To, co jest też istotne, to słuchajcie, nie oblizujemy ust na zimnie, ponieważ jeżeli to robimy, to już na pewno możemy się nabawić nie tylko zajadów, ale również właśnie te nasze usta wbrew pozorom będą nam bardziej pękać. Także smarujemy balsamami, pomadkami, a nie oblizujemy. I ja Wam chciałam też polecić bardzo fajny balsam do ust. Jest to balsam Larensa, to też jest taka szminka. Ona kosztuje, słuchajcie, mniej więcej 20 zł i to jest pomadka, która zawiera kompleks naturalnych peptydów i receptura jest oparta na wodzie Nutrivi. I ona zawiera właśnie biopeptydy, witaminę E, olej jojoba, naturalny wosk roślinny oraz kolagen. To, co jest jeszcze istotne, jeżeli chodzi o pielęgnację ust, no to na przykład, słuchajcie, warto jest też kupić sobie w aptece kapsułki z witaminą A i E i one są takie dość płynne i wystarczy na przykład zdezynfekowaną bądź czystą igłą, szpilką zrobić dziurkę i ten płyn, który nam się wyleje, wsmarować właśnie w usta i w ich okolice. Dzięki temu nasze usta będą odżywione, będą też fajnie takie nawilżone, dostarczymy im ważnych witamin i możemy dzięki temu pominąć na przykład kupowanie jakichś drogich kremów i pozbyć, i w ten sposób też właśnie będziemy zapobiegać powstawaniu zmarszczek. I przyszedł mi właśnie do głowy jeszcze jeden, słuchajcie, fajny produkt, który kiedyś używałam. I to jest, jeżeli lubicie zapach mango i kokosa, to jest z IOSSI, taki peeling cukrowy. On kosztuje bodajże 32 zł. Bo właśnie mi się też rzucił w oczy, myślałam, żeby go nie kupić, no ale z racji tego, że mam ten z Mio, no to już sobie to pominęłam. Ale też gdybyście chcieli, to Was do tego zachęcam do kupienia tego produktu. No i słuchajcie, znalazłam na tej stronie bardzo też fajne szminki marki EQUILIBRA i to jest taka seria Love's Nature. I ja Wam też chciałam przeczytać, co te szminki w swoim składzie zawierają, ponieważ zawierają bardzo fajne właśnie składniki. One kosztują 35 zł, mają przepiękne kolory. I to jest pomadka, której konsystencja jest bogata w naturalne pigmenty i dodatkowo zawiera sole kwasu hialuronowego, które odżywiają i nawilżają skórę ust, olejek jojoba, który ma działanie natłuszczające i wygładzające, masło shea, które oczywiście chroni i uelastycznia, jak również witaminę E, która działa przeciwutleniająco. Także ja sobie również zamówiłam jeden kolor taki nudzikowy, bo może fajnie nam się sprawdzi właśnie w tym okresie jesiennym. No mówię, jeszcze jej nie używałam, ale skład miała bardzo fajny i mnie zaciekawiła, dlatego chciałam Wam o niej wspomnieć, bo może ktoś z Was też będzie chciał sobie przetestować i mieć nie dość, że zadbane usta, czyli odżywione, właśnie nawilżone, a do tego na nich piękny kolor. I to, słuchajcie, by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o pielęgnację zarówno skóry dłoni, jak i ust w okresie tym jesiennym. Mam nadzieję, że rady, które Wam przedstawiłam, opowiedziałam Wam troszkę, Wam się przydadzą i będziecie mogli z nich skorzystać. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne rady, których tutaj nie powiedziałam, to piszcie koniecznie w komentarzach, sama bardzo chętnie będę się do nich stosować, no bo już czuję, w ogóle o ile w lecie pijemy dużo wody, no bo jest gorąco, o tyle ja na przykład jesienią piję głównie kawę.
No i od czasu do czasu herbaty zielone, ale no to niestety też wpływa negatywnie na nasze nawodnienie, więc pamiętajcie, słuchajcie, żeby pić dużo wody, pamiętajcie, żeby kremować ręce, używać błyszczyków, pomadek, balsamów do ust, ponieważ to wszystko wpłynie na piękny wygląd naszych ust. No i dłoni, jeżeli mówimy tutaj o kremach do rąk. Także słuchajcie, ja Wam jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Mam wrażenie, że trochę naplątałam w tym filmie, ale wybaczcie mi proszę. Chciałam Wam po prostu przekazać jak najwięcej informacji. No i co? Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, a film Wam się podobał, to proszę kliknijcie guzik subskrypcję, klikajcie dzwoneczek i będziecie mieli te przypomnienia o nowych filmach. Wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia w kolejnym odcinku.